Cześć! Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Arten i po raz kolejny zapraszam Was na mój kolejny unboxing, a są nimi właśnie trzy gry na PC-ta. Proszę bardzo, tak właśnie wyglądają. I zaczniemy od pierwszej gry. Tu mamy Sacred 2 Władcy Smoków. Dodatek do gry. Jest w folii. No to go rozpakowuję. Już rozpakowałem. Tak właśnie wygląda. Od 16 lat. Po polsku. Od Deep Silver. Bardzo fajna okładka. Tak wygląda na grzbiecie. A tak z tyłu. Czekajcie, zobaczymy, czy nie ma w środku kodu. Nie, nie ma na wierzchu. To wam pokażę. Proszę bardzo. Jedna płytka. No i instrukcja do gry. O, widzę, że z tyłu widziałem już klucz. Proszę bardzo. Sterowanie. Czekajcie. Właśnie są dwa klucze. Dobrze. Instrukcję schowam. Proszę bardzo. Następna gra to jest Europa Universalis 3. Pakiet dodatków. No to go rozpakowuję.
Proszę bardzo. Gra Europa Universalis 3, walka o tron. Tu u góry pisze: odkrywaj, handluj, walcz, negocjuj. Gra od 12 lat. Po polsku i po angielsku od twórców Paradox Interactive. Tak wygląda na grzbiecie. Tak, z tyłu. Czekajcie, zakryję. Zobaczę, czy nie ma jakiegoś kodów. Nie, nie ma. Dobrze. Mamy tak. Płyta. Jedna płyta. Dobrze. Bardzo... Czekajcie. Coś nie chce wyjść. Co to jest? Zobaczymy. Tu mamy... Co to jest? Trochę jakiś interfejs. Tak jest. Taka książeczka. Bo to będzie poradnik do gry, tak mi się wydaje. A, z tyłu są klucze. A tutaj jest instrukcja do gry. No i dobra. Z tyłu klucz. No i dobrze. To trzeba schować. No i dobrze. No i ostatnia gra. Alien Breed. I w trylogii. Cena tygodnia. A to oto ją rozpakowuję. Proszę bardzo, tak właśnie wygląda z przodu. Best of Action. Od lat 16. Polska wersja od Team 17. Tak wygląda na grzbiecie. Tak, z tyłu. Czekajcie, zobaczcie, czy nie ma klucza, bo zawsze tak może wyłaść. Nie, nie ma. To ok. Proszę bardzo. Płyta.
No, to z tyłu jest, tak, z tyłu są klucze. Trzy klucze. Strzeżenie o epilepsji. Alien Breed Impact, Alien Breed 2 Assault i Alien Breed 3 Descent. Po polsku klawiszologia. Tak właśnie wyglądało. Z tyłu klucze. No dzisiaj były Alien Breed Trylogia, Europa Universalis 3, Walka o Tron, dodatki i dodatek Władca Smoków Sacred 2. Tak właśnie wygląda. No to dziękuję za obejrzenie. Do usłyszenia i do kolejnych moich unboxingów. Na razie. Cześć.